Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj zajmiemy się tymi sekcjami do termita. Co im się tu stało? Jedną tu już rozebrałem i wychodzi na to, że tutaj jest takie, jak ona tutaj jest, ta sprężyna w środku. I tu na końcu ma takiego czopa, jakby to nazwać, który zamyka po prostu nam dopływ wody. On wchodzi tutaj, dochodzi nam tutaj tą dziurkę wylotową, zatyka. I on się po prostu urwał. Chyba tu musiało się zastać. Może jak pociągnąłem, to się to wzięło i urwało. Tutaj nie wiem, czy to będziecie widzieć. Tutaj jest takie czarne, to jest część tego właśnie, co trzymam tutaj w ręku. I to się urwało i dlatego to nie chodzi. Chodzi sama sprężyna, a nie odbija po prostu. Rozbierzemy jeszcze tą drugą od razu sekcję, ale mi się wydaje, że tu będzie to samo, bo jest ta sama sytuacja. No, zacznijmy od wybicia tych trzpieni, które go tutaj trzymają, o górę z dołem, tych bolczyków. No to śrubokręt, młotek i one ładnie wychodzą. Raz i dwa. O. No już mamy sekcję rozebraną. Zdejmiemy sobie z madełka. No ja już widzę, że jest ta sama przyczyna. O. Zobaczcie. Wyciągamy i jest to samo. Tu nawet bardziej widać, że to jest urwane. Takie, no to w tej o, w ogóle się rozwaliło na strzępki. Reszta została tutaj. Dlatego ta sekcja nie przepuszczała wody. Dlatego trzymała i nie leciała. Ciekawe, czy to się da dokupić. To się okaże w dalszej części filmu. Udało się dokupić mi takie całe bolczyki z tymi grzybkami zamykającymi. Tylko że trochę są innego kształtu niż te oryginalne. Takie są bardziej, te były takie tutaj miały dłuższe, te są krótsze, takie bardziej płaskie. No ale jedną sekcję już złożyłem i otwiera się i zamyka. Mam tylko nadzieję, że nie będzie tu przepuszczało wody, ale to się okaże dopiero, jak będziemy pryskać. Nie. A teraz rozbieramy drugą sekcję. Tutaj musimy wybić ten uchwycik do włączania i wyłączania. To już bolczyka tutaj wybijamy. Nie kręć mi się. O, ciągniemy go.
Wyjmujemy i rozbieramy resztę. Tutaj wyciągamy środek. O-ring zostaje. Tutaj taki mniejszy o-ring też jest, też go zostawiamy. I całą tą sprężynkę wyciągamy starą i zakładamy na nowy trzpień z nowym grzybkiem. O-ring ten mały, ten duży był tutaj na to założone, plastikowe. Czyli widzicie, co ja robię mniej więcej. No i wkładamy cały ten trzpień. Teraz będzie sztuka, żeby go tutaj tylko spasować z tym. No to sprężyna jednak trzyma. Dlatego sobie najpierw tutaj delikatnie na ten uchwycik nabijemy bolca. Dobra, jest. Jeszcze troszkę. O, tak, że on tutaj nam nie przeszedł. Naciągamy teraz tutaj sprężynę. Celujemy sobie tutaj w dziurkę. Tylko żeby to wlazło. O, no jest dobrze. Teraz żeby to tylko włożyć. To nie jest takie hop siup, ale będziemy próbować. I już siedzi. Dobijamy go ładnie, żeby nam tutaj nie wyleciało. I mamy na ten moment coś takiego. Teraz wkładamy do reszty sekcji. Tylko tutaj trzeba spasować równo. Może jest. Trzeba tutaj równo spasować, żeby te bolce nam tu później dobrze weszły w dziurkę. Dlatego też sobie je tutaj delikatnie nabijemy, żeby były już w środku. Ja sobie tutaj kombinerkami ścisnę jedną stronę, nabiję, ścisnę drugą, nabiję. O. I mamy gotowe. Można montować. I będziemy sobie zakładać, tylko najpierw sobie wyjadę tym opryskiwaczem, a teraz jest na bajerze, bo paletkę mam na kółkach, tak żeby tutaj wszystko zmieścić w garażu i dwukółkę i ślęza i wszystko.
W pierwszej kolejności założymy sobie zresztą przewody to później będziemy zakładać. Ale w pierwszej kolejności będzie mieszadło. Później mam tutaj tak zrobione, bo ja mam jedną belkę tylko, że na lance, a drugie na, trzecie na, wiecie na co. Nie tak to wkładam. A trzecie na belkę właśnie. Założymy sobie te dwie zregenerowane na początek, a tą trzecią starą, która była dobra, sobie zostawimy tak jak była. Ona tu jest jeszcze razem z przewodem i z tą końcóweczką tutaj. O, na koniec ją. Myk, myk. Uszczelki dałem? Dałem, dobra. Tutaj mnie chce ochlapać skubaniec. No siedź tam. No właśnie. No. Sprawdzić tylko, czy jest dobrze, czy jest w miarę równo. I przykręcamy. Na razie sobie złapę tak delikatnie, żeby tylko mi to wisiało. Dobra, wisi. Teraz bierzemy dwie dziesiątki i tutaj skręcamy. Ja to mam dosztukowane tak po swojemu, bo to był składany ten rozdzielacz. Miałem tylko tą część, ten korpus jakby, a sekcję dokupowałem osobno, dokładałem. Dlatego to nie jest oryginalnie zrobione, ale zadanie swoje spełniało. Teraz trzeba dokręcać w miarę równo, w takim sensie, że trochę jedno, trochę drugie, żeby to się uszczelki ładnie dopasowywały. A w miarę później potrzeby, ale to już sprawdzimy, jak będzie woda nalana, po prostu dokręcić czy odkręcić siłą docisku, to jakby się reguluje to, czy one lecą, czy leje się, czy nie. No i jak? No dobrze. Mniej więcej to się aż tak bardzo nie bujają. Na razie zostawimy. Będziemy później patrzeć, jak to będzie się sprawowało. No to jako... No już mnie tu ochlapało, czego się lejesz? To jako pierwszą tą lancę podłączymy i mieszadło. Przetyczki zakładamy. Raz, dwa, cyk. To mieszadło i tak mi chyba tutaj nie działa, muszę je wyjąć. Ja mogłem to też Równie dobrze zrobić tak, że w tej jednej sekcji, która przepuszczała cały czas wodę, nie musiałem ruszać. Ale jak już wszystkie robiłem, to wszystkie. Ta się otwiera, otwiera. Ta też pięknie. I ostatnia też się otwiera i zamyka. No i co, no to by było na tyle. Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie. Narka.